Witajcie kochani w kolejnym odcinku z naszej wyprawy na Sri Lankę. Bardzo Wam dziękujemy za wszystkie pozytywne reakcje na nasze filmy i tych, którzy jeszcze nie subskrybują, oczywiście serdecznie do tego zachęcamy. Jakie jest Wasze pierwsze skojarzenie z Sri Lanką? Oczywiście herbata. Sri Lanka jest trzecim największym eksporterem herbaty na świecie, a jej plantacje zajmują 4% powierzchni kraju. Powiedzmy sobie szczerze, czy może być coś lepszego niż filiżanka cejlońskiej herbaty na Cejlonie? Chyba nie. Siadajcie wygodnie i ruszajcie z nami na wycieczkę po słynnym Lipton's Seats oraz fabryce herbaty.
Prawie nie dwa plecaczki, babeczka.
No, ja nie wiem, naprawdę. Jestem pełna podziwu dla tych osób, które się tak pakują, że są w stanie się zmieścić w jeden plecak i to jeszcze taki, jak ja mam ten podręczny mały. Ja nie wiem, co my robimy źle?
Cały jeden plecak to jest tak: tablet, dysk twardy, aparat, kamerka, 10 zestawów baterii do kamerki,
A few moments later.
3 zestawy baterii do gimbala. No i cały plecak elektroniki jest. Nie ma lekko.
Jesteśmy w pociągu. Warunki bardzo polowe. Na szczęście tutaj tak pan z córeczką nam ustąpili jedno miejsce, więc jakoś dajemy radę.
Dojechaliśmy do Haputale. Po prostu przy wysiadaniu z pociągu jest gorzej niż za komuny w Polsce. Dzicz totalna. To jest jeden problem. Pogoda wygląda tak. Więc nie do końca wiemy, co wyjdzie z naszego planowanego trekkingu na koniec świata. No i z Liptona też chyba kiszka wyjdzie. Trochę lipa. Coś tam widać trochę. Postanowiliśmy zakasać rękawy i wynurzyć się z hotelu. Wzięliśmy sobie transport i jedziemy na słynną plantację Liptona. Jest szansa, że chociaż cokolwiek zobaczymy. Tam nie ma chmur.
Nie być.
Zobaczymy.
Te drogi tutaj w tych górskich atrakcjach do plantacji czy gdziekolwiek to są takie, no wam powiem, spiralki wąziuteńkie, dziurawe, że te autobusy tu wjeżdżają, to ja nie wiem jak.
Jakie poruszenie. Chcieliśmy wypić herbatkę, dostaliśmy jeszcze jedzenie. Te fajne, te takie chrupkie, tego z ciecierzycy chyba bardzo mi smakują. Oraz kamyczki, oj, przejęzyczyłem się, z sambą. Z sambalem, to znaczy. No, pikantne. Może pieprz dwa razy. Jesteśmy w fabryce herbaty Damro. Pachnie przepięknie herbatą. Rewelacja.
This is the first process of black tea. Put into this box and drying in 50%. This box corner, we have big fan for drying. Only 1 feet have a net, normal air blowing underneath.
These are the rolling machines. After 50% dry tea leaves, twisting and rolling here. One machine capacity is 300 kilo, it takes 30 minutes. After rolling, separate because big particles light taste, small particles strong taste. And after 3 hours fermentation, tea leaves change color, taste and aroma. And only black tea fermentation. That's why black tea has more caffeine. Green tea, steam, rolling, drying only.
Dziennie produkuje się tutaj około 2 ton gotowej herbaty. Do wytworzenia takiej ilości potrzeba aż 10 ton liści. Przypominamy, że liście są zbierane ręcznie przez kobiety pracujące na plantacji.
5 razy mniej.
This is dryer machine, 100% drying here. Heat come from the firewood because it's keep taste and aroma. After drying, it's turned to the black color.
Chyba najlepszy w fabryce jest zapach.
The leaves. Put another grading machine to separate sizes, different quality and different taste too. This whole process from picking to packing take 2 days. 80% of our production, once a week, we send Colombo tea auction. Different companies buying tea from the auction and they put their branded and export.
Panie, pan próbuj herbatę.
No herbata jak herbata, no.
To jest ta English breakfast, Bob. Delikatna, ale smaczna bardzo.